Hej.
Hej.
Dzisiaj będziemy rozmawiać o
W serii fantastyki, troszeczkę trudniejszej. Um, to znaczy o Eragonie.
napisany, w ogóle Eragon został napisany, ta cała seria, przez Christophera Paoliniego i zaczął pisać, kiedy miał siedemnaście lat. Nie wiem, czy nie skończył pierwszej części, jak miał siedemnaście lat, więc był młodszy od nas, Wiktoria. <laughs>
Co my robimy ze swoim życiem, Marta? <laughs> Um, no i nasza historia opowiada o młodym Eragonie, który podczas jednych ze swoich podróży, przechadzek po lesie znajduje um, jego zdaniem kamień.
Niebieski kamień.
Tak, i owy kamień chce sprzedać. Um, ale koniec końców mu się nie udaje i zostawia go w domu. Um, I fun fact, kamień się wykluwa, a z owego kamienia wychodzi...
Smok!
Ale że smok?
Smok.
Przecież tam już od lat nie widzieli smoków.
Właśnie, bo ogólnie y, cała akcja na początku dzieje się w takim y, małym miasteczku Cairnholm. Nieważne, y, tak mi się wydaje, że w takim miasteczku, ale ogólnie w małym miasteczku, z którego pochodzi Eragon. I Eragon mieszka ze swoim wujem i przyrodnim bratem Roranem, który jest od niego starszy i jest takim jego, powiedzmy, wzorem do naśladowania. I ogólnie mm, y, kiedy Eragon znajduje te jajo, to nagle zaczyna...
Z kamień.
Kamień, jajo, <laughs> to mm, musi ukrywać ten kamień przed swoją rodziną, bo nie wiem, tak mu coś wewnętrznie podpowiada.
<laughs>
Ale ogólnie przez to zaczynają się wszystkie jego przygody. Ponieważ w sumie tylko przez to niektóre stworzenia chciały, chciały z nim rozmawiać. Mówię tutaj o elfach.
No i tak naprawdę Eragon uczy się właśnie latać na tym swoim smoku. Fun fact, smok, bo później nazywa właśnie tego smoka, nazywa się Safira.
W ogóle był bardzo wielki popyt na smoki. Co prawda większość świata o nich nie wiedziała, ale mm, w sumie wszyscy byli w pewnym sensie uciskani przez takiego Galbatorixa, który był byłym smoczym jeźdźcem.
No i takim kind of władcą,
Tyranem, władcą tyranem, nikt go nie lubił, ale ogólnie miał dużą władzę, bo się go bali właśnie, jego sług.
no ale się go bali.
I właśnie on w pewnym sensie chciał, nie chciał, żeby już jakby nikt, żeby nie było smoczych jeźdźców. On chciał mieć wszystkich smoczych jeźdźców pod kontrolą, ale jako takich złych smoczych jeźdźców. Chciał wytępić takich dobrych smoczych jeźdźców i chciał jakby zapanować nad po prostu tym krajem. Chciał nad nim panować.
No i tak naprawdę właśnie nasz Eragon zaczyna e, no, jeździć na tym smoku, no fr- fruwać, no był jeźdźcem smoka.
Fruwać. Na początku nie, bo on na początku się po prostu nim opiekował, bo fruwanie, fruwanie przyszło potem.
No tak, ale w koniec końców nauczył się i to z pomocą takiego swojego nauczyciela.
Brona, Broma.
Um, no i tak naprawdę tu się zaczęła przygoda. Eragon się uczył latać, poznawał troszeczkę ten świat, ale cały czas żył ze swoim wujem i no powiedzmy, że bratem.
Nie, on, on właściwie żył z, nim na, z ni, żył z nimi na początku, a potem no niestety z, wydarzyły się różne przypadki i ogólnie jego wuj spłonął razem z domem. I to w sumie na samym, na samym, no, na samym początku.
No właśnie do tego chciałam dotrzeć. Na samym początku, bo tak naprawdę e,
On potem mieszkał w tej wiosce z Roranem.
um, no i tak naprawdę tutaj się zaczyna cała historia. E, I Eragon zaczyna swoją przygodę. E, po śmierci właśnie swojej rodziny tak naprawdę już nie ma żadnego powodu, żeby, e, żeby nie brnąć dalej w ten niebezpieczny świat, a że znajduje coraz więcej powodów, żeby, e, żeby właśnie się rozwijać w ten sposób. To dołącza do, do tych znalezionych przez siebie e,
Przyjaciół?
nowych przyjaciół, tak można ich określić.
Powiedzmy. Powiedzmy, że to są przyjaciele. No i właściwie to cała ta seria polega na tym, że Eragon w pewien sposób przygotowuje się, żeby pokonać Galbatorixa. No i to jest w sumie taki główny wątek, ale oprócz tego jest mnóstwo innych takich mini wątków. I w sumie to, co ja chciałam powiedzieć, i to jest główna rzecz, którą chciałam powiedzieć i która jest takim według mnie głównym plusem, to jest to, że um, Eragon się uczy i jakby ten proces nauki jest bardzo widoczny, bo nie w każdej książce jest coś takiego, że faktycznie ten proces zajmuje dużo czasu. A Eragon ma trudności, y, które przezwycięża czasami po, po tygodniach, po miesiącach. I widać właśnie ten proces, kiedy on faktycznie z takiego dzieciaka staje się mężczyzną, jeśli można tak to określić, po prostu dorasta.
No w sensie też tam on się troszeczkę dowiaduje na temat swojego pochodzenia, bo też coś, o czym zapomniałyśmy wspomnieć, to jest to, że Eragon no, zna po części swoją rodzinę, w sensie swoją mamę, ale no oni nie żyją, w sensie no jego mama nie żyje.
Tak nie do końca, no tak.
No nie miał, nie miał tak naprawdę żadnej wiedzy na temat swojego ojca i właśnie powoli dowiaduje się o całej swojej rodzinie, w tym o swoim rzeczywistym pochodzeniu, o którym nie będziemy rozmawiać, ale to też ma bardzo mocny wpływ na to, że w jaki on sposób się zmienia.
On też no, nie miał, nie miał za wielkiego kontaktu. Mhm.
Wyglądowo w tym też.
Wyglądało też. E, ale właśnie mm, wydaje mi się, że właśnie najmocniejszą stroną tej książki i w sumie bardzo dużo, długą jej częścią, nie, nie pamiętam, która, chyba najstarszy, e, Brisingr, To była część, która była właściwie w siedemdziesięciu procentach poświęcona właśnie nau- nauce magii i właśnie komunikacji ze smokiem, budowaniu takich swoich mentalnych barier i, um, i bardzo mi się to podobało. I w sensie podobał mi się w ogóle system magiczny w tej książce.
E, w ogóle też fajnie było w tej książce, fajne było w tej książce to, że e, rzeczywiście nie mieliśmy tylko jednej rasy, w sensie mieliśmy elfy. Fun fact, oczywiście on coś tam z elfem kręcił. No bo jakby to było, że elfy piękne istoty i główny bohater nie mógłby.
I jeszcze, kurczę, no elficka księżniczka.
No to, no to wiecie, to tak by się nie dało, ale spokojnie, to jest jeden z tych romansów, który nie jest taki jednoznaczny i nie ma rzucenia się w sobie w ramiona, co jest wielkim plusem.
Tak. I w ogóle końcówka jest bardzo niejednoznaczna.
No, końcówka w pewien sposób zostawia otwarte karty i można zadecydować, czy tak będzie, czy tak nie będzie. No ale to jest właśnie jeden z takich plusów, że tutaj przez to czuć, że to nie jest fantastyka młodzieżówkowa. To jest po prostu taka bardziej dorosła fantastyka, bo tam nie mamy nacisku na miłość, tam nie mamy, tam mamy nacisk na naukę, która jest realistyczna i nie mamy idealizowania postaci.
Mhm. Tak. I sam system magiczny. Tak.
System magiczny jest fajnie rozwinięty i jest logiczny i nie jest właśnie po prostu takim och, idealny świat. I coś, co ja na pewno chciałam podkreślić, to jest to, że tutaj wyraźnie widać, że czyny mają konsekwencje.
Tak. I magia ma swoją cenę. To, że ktoś jest potężny, ma swoją cenę i żeby ktoś był potężny w ogóle, to są naprawdę lata praktyki. I nawet jeśli Eragon ma mniej...
I poświęcenia.
Tak, i poświęcenia. Mimo że Eragon ma mniej czasu, to to, ile on siebie w to poświęca, to, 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 to naprawdę widać, że to jest bardzo dużo. I że y, gdyby nie jego w pewnym sensie zacięcie, nie, nie, nie byłby w stanie tego osiągnąć. I to, co właśnie Wiktoria jeszcze przed chwilą powiedziała, że każdy czyn ma swoje konsekwencje. Y, I też w ogóle część aktor, y, aktorów, autorów o tym zapomina, ale właśnie tutaj bardzo to widać, że, że tak naprawdę każda decyzja, którą on tam podejmuje, ma swoje konsekwencje i one też nie są wyciągnięte z palca. One mają sens.
W sensie to, co się dzieje, cała fabuła, pomimo faktu, że czasami się dłuży, bo, ale to też w dużej mierze z powodu faktu, że tam jest dużo bitew i takich, takiej walki i opisów właśnie przede wszystkim tych bitew, tych czynności, co może się ciągnąć.
I opisów. I też podróży.
E, tak, to ogólnie sama fabuła e, jest takim wężykiem. Ona jest logiczna, ona nie ma żadnych bezsensownych przerwań, nie ma żadnych jakichś głupich, niepotrzebnych zawiłości, które tylko utrudniają tą fabułę. Ona jest zwięzła, logiczna i ciągnie się po prostu.
I to, co mi się jeszcze podobało, to silne kobiece postacie.
Bo jakby mimo wszystko, że był ten romans tej, e, powiedzmy romans, nie wiem, czy można to nawet tak nazwać.
W pewien sposób było nawiązanie, że tam coś między nimi jest. Były zauroczenia, ale to był taki, to było rzeczywiście odbicie tego, jak prawdziwe relacje w trakcie takiej, no powiedzmy, że wojny mogą wyglądać.
No, mogą wyglądać. No właśnie e, ta elfka, Aria, mm, do, którą Eragon bardzo lubił, e, ona była takim przykładem, bo ona wcale nie była taką miłą osobą do końca. Ona chciała dobrze, ale ona przede wszystkim kierowała się nie swoją osobą, nie, os, nie swoim, swoimi uczuciami, tylko właśnie dobrem kraju, dobrem, dobrem swojej rasy, dob- dobrem rasy elfów. I też y, była bardzo dobra w walczeniu i w ogóle, ale chyba moją ulubioną żeńską postacią była Nasuada. I Nasuada była przywódczynią takiego, mm, takiej, takiej grupy e, powstańczej, nie powiem dokładnie o co chodziło. W ogóle była ciemnoskórą kobietą. E, I
Też właśnie fajnie, że autor dodawał wiele, no tak naprawdę nawiązań do narodowości.
no... I była chyba najsilniejszą osobą, która tam była, bo em, dla, dla właśnie dobra te, tych, tych ludów, które chciała wyzwolić, ona była zdolna do naprawdę, naprawdę dużych poświęceń. Jakby ona prawie skazała się na wykrwawienie yy, i zrobiła to naprawdę z zaciętym duchem i yy, to była jedna ze scen, która jest moim w ogóle, w ogóle jedną z moich ulubionych scen.
Ona w ogóle wtedy też stała naprzeciwko mężczyzny, takiego silnego mężczyzny, za które, z którym tak naprawdę rywalizowała o tą władzę.
Tak.
I to też było fajne przedstawienie tego, że pomimo faktu, że była oceniona za słabą, drobną kobietę, to pokazała wszystkim ludziom, że jest w stanie zginąć dla swoich ludzi.
Tak. Liczy się, tak. Tak. Że liczy się właśnie siła ducha, że, yy, że ona nawet nie będzie bandażować tych ran, które zostały jej zadane, tylko będzie stać, aż, aż wygra. I to, to mi się mega podobało. Plus jej takie, taka zawziętość, że ona była w stanie sztućce zamienić na broń, żeby wydostać się, żeby rządzić znowu, żeby pomagać. To bardzo mi się podobało. I przede wszystkim to, że te postacie miały wady.
Te postacie miały wady, te postacie się rozwijały. Nie było tendencji do tego, że były cały czas jakieś regresy z tymi postaciami, bo jakby w trakcie rozwoju człowiek może mieć regresy, ale tak jak na przykład kiedyś tam wspominałam o tym, co się działo z postaciami w Darach Anioła, albo no załóżmy, um, gdzie postaci się kompletnie nie rozwijają w książkach Sarah J.
<laughs>
Maas, moim <laughs> zdaniem, ale dobrze, już nie będę wypowiadać. Um, no to tutaj rzeczywiście i postacie się rozwijają i jak Nie ma takich regresów, które są kompletnie cofnięciem się ze wszystkiego.
Tak. Bo tak naprawdę postacie mają, jakby są konsekwencje ich czynów i jakby one się zmieniają czasami w pozytywny sposób i rosną w siłę, czasami się zmieniają w negatywny sposób. Yy, tak.
I właśnie to idealnie widać na przykładzie no, Murtaga. To jest...
Mm, jeszcze tego nie, nie, nie powiedzmy tego, nie powiedzmy.
<sighs> Jak to powiedzieć ze spoilerem? No jest taka postać bynajmniej i on...
Która jest w pewien sposób związana z e, głównym bohaterem Eragonem.
On, on tak eskaluje właśnie pomiędzy byciem dobrym a złym, podejmowaniem...
Szczególnie na początku. A...
Tak, tak, ale to, to tak idealnie pokazuje, że, że po prostu te postacie rzeczywiście mamy wrażenie, jakbyśmy oglądali no ludzi slash elfów. No tam ciężko, ciężko powiedzieć o jednej rasie, ale w cudzysłowie ludzi, osto- oso- istoty myślące, a nie takie laleczki.
I też każdy ma swój bagaż, bo wbrew pozorom większość tych osób, które, które, których losy śledzimy, ma naprawdę ciężkie przeżycia za sobą. No, Murtag szczególnie.
Um, ale jak mówimy właśnie o samych plusach, to ja bym chciała wspomnieć o minusie i właśnie to, co tak wcześniej już e, wspominałam, e, to jest to, że ta fabuła się rzeczywiście ciągnie. I mm, to, to nie jest ciągnięcie pokroju, o, już nie przeczytam tego, ale rzeczywiście czasami były momenty, że miałam serdecznie dość tych opisów, tego przedłużania bitew, które może w pewien sposób były potrzebne, w pewien sposób wydaje mi się, że dałoby się to rozegrać szybciej i prościej.
Mhm.
A jeszcze sam fakt, że to są cztery części, z czego ostatnia jest jeszcze podzielona na pół, um, no to to pokazuje, że po prostu dałoby się to napisać o wiele mniejszym gabarycie.
Na, na pół, no. A to nie są malutkie książeczki, to są naprawdę, naprawdę grube książki. E, I tak, z tym się kompletnie zgadzam, bo ja pamiętam też, jak miałam bardzo ciężki czas, szczególnie właśnie z tą czwartą częścią. Tak, tak strasznie mi się ciągnęła. I co prawda e, autor w tym w pewnym sensie wykorzystuje to, bo on bardzo szczegółowo opisuje różne kultury, które tam miały e, od, oddanych, mm, oddanych ras, ale mimo wszystko właśnie szczególnie te bitwy, szczególnie ta bitwa w ostatniej książce, e, strasznie się to dłużyło.
W sensie w ogóle te wszystkie bitwy dla mnie wyglądały praktycznie tak samo. To znaczy, no tutaj ktoś tam kogoś, tutaj coś tam znowu, tu coś tam wybuchnie, tu coś zapalą, o a teraz Eragon na swoim smoku przyleci, tutaj zepsuje, a tutaj z tym się pobija, a tego dźgnie i w ogóle...
Tak.
Mniej więcej praktycznie wszystkie bitwy dla mnie wyglądały tak samo.
W sumie biorąc pod uwagę, biorąc pod uwagę to, że przed, przy, całkiem niedawno przeczytaliśmy inną trylogię wojenną, o której też będziemy nagrywać za jakiś czas, wydaje mi się, że mamy porównanie, a tam praktycznie każda bitwa wyglądała mimo wszystko inaczej.
Inaczej. I też tam było bardzo dużo bitw, bo tak naprawdę no mówimy akurat o Republice Smoka, o wojnie makowej.
O, o wojnie makowej.
Republika Smoka to jest część, ale no bynajmniej e, tam pomimo faktu, że Większość książek było na temat e, wojny, to ogólnie nie było czegoś takiego, że to się wiecznie powtarzało i nie było, pomimo faktu, że były mocne opisy, nie było ciągnięcia.
Tak.
Tutaj niestety przeciąga się te bitwy, nudzi się tymi bitwami, w ogóle nie ma żadnych emocji w tych bitwach, po prostu och, tego, ten tutaj coś tam wybuchnie, ojej, się rozwali.
Tak. Tak. Wydaje mi się, właśnie wydaje mi się w ogóle, że ja byłam, że ja nawet czekałam, aż się to skończy, żeby bardziej poznać, nie wiem, szczególnie na początku, jak poznawałam system magiczny, to ja byłam nim oczarowana i ogólnie jak coś się działo takiego, mm, wiesz, już bardziej pod to, pod to, że o, znowu pokonanie Galbatorixa, jakieś legendy o, o smoczych jeźdźcach, to już miałam, wróćmy do nauki. <laughs>
Więc tak naprawdę możemy powiedzieć, że no to jest ten minus i wydaje mi się, że to jest największy minus i chyba nawet no poza takimi drobnymi niedociągnięciami to jedyny, bo
Mhm. Co prawda wiem, że też niektórzy zarzucali, przynajmniej na początku, nie wiem jak teraz, że pierwsza część dosyć mocno przypomina Władcę Pierścieni, bo w sumie sam autor się trochę na tym wzorował. Mm.
ale też wydaje mi się, że ciężko jest mówić, że coś przypomina Władcę Pierścieni, dlatego że dużo dobrej fantastyki, to też takiej starszej fantastyki jest bazowane, jako dla starszych czytelników, takiej trudniejszej, jest bazowane na Władcy Pierścieni, bo Władca Pierścieni to jest klasyk.
No. Jest bazowana po prostu.
I Władca Pierścieni to jest książ- to jest seria, która e, po prostu wprowadza pewne ramy w fantastyce.
Mhm. Tak.
To jest tak jak powiedzieć, o, teraz wszystkie książki, gdzie mamy uczniów czegoś tam, to to jest Harry Potter.
No tak. Ale według mnie właśnie Paolini tak to, tak to zmienił, tak wyprowadził sobie coś swojego własnego, że, że to się broni. I no nie wiem, w sensie ja się zachwycam nad systemem magicznym, ale po prostu według mnie to jest jedna z najbardziej dopracowanych tam rzeczy. Mm, bo on naprawdę z wielką szczegółowością to robi i faktycznie największym minusem to jest po prostu to ciągnięcie się w czasie.
Tak. System magiczny i właśnie to ta płynność fabuły, bo to jest coś też, za co ja definitywnie biję wielkie brawo, bo rzeczywiście czyny miały konsekwencje, jeżeli ktoś coś zrobił, to to wracało, to to rzeczywiście miało wpływ.
Tak. Mhm.
To nie było tak, że och, teraz, teraz załóżmy zrobię to, to, to w sumie przez moment ojej, to jest okropna sytuacja, a za moment jest o, w sumie już o tym zapomniałam, idźmy dalej.
No tak. I też y, był w sumie idealny balans pomiędzy tym, jak wydarzenia Jakby sytuacja tam w kraju napędzała rzeczy i też wybory bohaterów napędzały rzeczy. Że to mniej więcej się tak, że to nie było coś takiego, że przez na przykład błędy głównego bohatera coś tam się działo. W sensie też miało to konsekwencje, ale to nie było głównym, główną motywacją jego działań.
To było takie realistyczne, w sensie nie ma czegoś takiego, że e, tutaj nie mamy, nie wiem, wojny trojańskiej i och, ktoś tam zrobił jedną rzecz, teraz to wpływa na wszystko, tak?
Tak.
E, tylko rzeczywiście to były ważne, każda, każda decyzja była ważna, tylko nie...
Tak, nawet podjęte dawno, dawno, długo wcześniej miała.
Tak, ale to nie działało na takiej zasadzie, że jedna osoba była odpowiedzialna za wszystko.
Mhm.
Że załóżmy Eragon jako ta główna postać, to wszystkie jego decyzje wpływały na życie każdej innej postaci. Bo w pewien sposób tak, ale przede wszystkim to było właśnie świetne. Może dalej po prostu mam błędy po, po ostatnio omawianych książkach, ale po prostu nie było czegoś takiego, że jedna postać albo nie wiem, dwie postaci zdecydowały e, o tak naprawdę przebiegu wszystkiego.
Mhm. Tak. I to na pewno ta książka po prostu nie kręci... Głównie kręciła się wokół Eragona, ale miało też duże znaczenie, co robią postaci wokół niego, bo to były też bardzo wpływowe postacie i wpływowe na fabułę i to, co się działo ogólnie tam w tym kraju. Okej. Myślę, że myślę, że to wszystko.
Wydaje mi się tak.
Co prawda tam jest jeszcze więcej postaci, o których też nie wspomnieliśmy, um, ale wydaje mi się, że jeżeli nie, nie chcecie tego przeczytać teraz, to nawet jeśli o nich powiemy, to i tak nie przeczytacie. Jeżeli będziecie chcieli się w to zagłębić, to na pewno je poznacie. Yy, na pewno zajmie wam to trochę czasu, bo to są naprawdę dosyć grube książki. A jeżeli nie chcecie tego przelecieć, tylko faktycznie yy, troszeczkę się w to zaangażować, yy, to po pierwsze możecie, może, może wam być trochę ciężko właśnie przebrnąć przez niektóre opisy, yy, a po drugie to jest po prostu dużo tekstu. Yy, więc yy, zachęcamy was do próbowania. Jeśli wam to nie podpasuje, to, to nie, ale ja, ja się cieszę, że to przeczytałam.
To jest coś, co warto, jeżeli lubicie literaturę, szczególnie mhm. fantastykę, warto przeczytać. Dla samego przeczytania. Czy będziecie to lubić, czy nie, nie ma większego znaczenia. Po prostu będziecie mieli troszeczkę więcej doświadczenia z tą.
Chociażby perspektywa, bo punkt odniesienia później do porównywania albo to, co wam się podobało w tej serii, co to, co było mocne, co było mocnymi punktami tej serii, a co na przykład było lepiej zrobione w innej.
Zważając, że to nie jest śmieciowa seria, to jest rzeczywiście, może to nie jest jedna z najlepszych serii fantastyki, bo nie oszukujmy się, to nie jest Władca Pierścieni, to nie jest Harry Potter, to nie są to takie klasyki i to z, z takich wielu, z wielu powodów to nie jest jedna z najpopularniejszych.
Tak. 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 I to widać. To widać.
To, to jest w stanie, jesteśmy w stanie zrozumieć czemu, ale to nie jest śmieciowa seria, to nie jest zła seria, to jest naprawdę całkiem w porządku seria.
Biorąc pod uwagę w sumie wiek autora.
Dokładnie. Moment, kiedy to pisał. No macie do porównania, jak się nie mylę, autorka The Kissing Booth. Jest, była mniej więcej w podobnym wieku, kiedy swoje pisała rzeczy.
<laughs> Tak.
No to macie porównanie <laughs> tego poziomu.
My tu, my nic y, nie sugerujemy. Może kiedyś zrobimy recenzję, jeśli się zmusimy, żeby obejrzeć wszystkie <laughs> części.
Ja, ja przeczytałam pół książki.
A, książka. Jest ksio- Aha, jest książka.
Jest, no, no jest książka, jest parę książek.
Faktycznie. Ja nie przeczytałam. Ja nie przeczytałam.
Bądź gotowa na wiele odczuć.
Ja mam za długą listę na razie, żeby czytać.
Komputer prężył się na biurku.
Dobrze. Okej, to dziękujemy Wam za uwagę i mam nadzieję, że usłyszymy się za tydzień.
Pa, pa.